Cześć! Ten film z pewnością zainteresuje każdego rodzica, bo skupimy się na pielęgnacji delikatnej skóry maluchów. Podzielę się z Wami najlepszymi praktykami, które pomogą Wam zadbać o skórę Waszych dzieci, zapewniając jej zdrowie i komfort. Odkryjemy, jakie produkty wybrać w przypadku konkretnych problemów skórnych. Nazywam się Agata Głaz-Chodyna i zapraszam Cię do oglądania. Skóra dzieci i niemowląt jest cieńsza i nie spełnia swojej funkcji barierowej tak skutecznie jak skóra osoby dorosłej. W niedługim czasie po porodzie u dzieci zmniejsza się ilość sebum, co wpływa na barierę hydrolipidową, a zatem mniej skuteczną ochronę skóry przed czynnikami zewnętrznymi. Nie wiem, czy wiesz, że stosunek powierzchni skóry dziecka do masy ciała jest dwa razy do trzech razy większy niż u osoby dorosłej. W związku z czym kosmetyki nakładane na skórę dziecka łatwiej w nią wnikają. Strukturalna i funkcjonalna adaptacja skóry dziecka do środowiska zewnętrznego jest procesem, który rozpoczyna się natychmiast po urodzeniu. To stopniowe dojrzewanie skóry trwa przez co najmniej rok, zanim skóra noworodka zbliży się do skóry osoby dorosłej. Dlatego dla zapewnienia optymalnego bezpieczeństwa konieczne jest stosowanie skutecznych i wyjątkowo delikatnych produktów do oczyszczania i pielęgnacji skóry dziecka, innych niż dla dorosłych. Ale zanim o tym, przyjrzyjmy się kilku najczęstszym problemom skórnym i zobaczmy, jak możemy sobie z nimi poradzić. Problemy skórne, jakie występują u niemowląt, to zmiany niechorobowe, czyli podrażnienia różnego typu, wysuszenia, zaczerwienienia oraz chorobowe, takie jak atopowe zapalenie skóry. U dzieci dość często może pojawić się też ciemieniucha, której podłoże nie jest związane z wysuszeniem skóry, a wręcz przeciwnie, z tłustą łuską. Jeżeli łuska długo się utrzymuje, może to wskazywać na łojotokowe zapalenie skóry i wtedy warto skonsultować się z lekarzem. Poza dobrze znanymi patologiami, takimi jak wysypka pieluszkowa lub atopowe zapalenie skóry, skóra niemowląt nie wymaga najczęściej specjalistycznego leczenia dermatologicznego. Niedojrzała bariera ochronna prowadzi do większego wnikania pyłków i zanieczyszczeń do skóry dziecka, które mogą powodować podrażnienia. Aby chronić skórę dziecka, konieczne jest zatem unikanie za wszelką cenę substancji potencjalnie drażniących lub alergizujących, ponieważ ryzyko przeniknięcia takich substancji przez barierę skórną jest zdecydowanie większe niż w przypadku osoby dorosłej. Produktem, który sprawdzi się do smarowania na suche i podrażnione obszary, jest ABCDerm Hydraton. Produkt jest w formie lekkiej emulsji do stosowania od pierwszego dnia życia z wyłączeniem wcześniaków. Dzięki zastosowaniu technologii Lipigenium w ABCDerm Hydraton bariera ochronna jest wzmocniona, a skóra miękka i bez podrażnień.
Pieluszkowe zapalenie skóry powstaje w wyniku kontaktu delikatnej skóry dziecka z moczem bądź kałem. Produktem przeznaczonym do tego problemu jest ABCDerm Change Intensive, który daje natychmiastowe ukojenie i łagodzi podrażnienia. Produkt ma konsystencję łatwej do rozsmarowania pasty, zawiera tlenek cynku, przez co tworzy barierę ochronną przed enzymami, które są głównymi przyczynami problemu. ABCDerm Change Intensive może być stosowany zarówno profilaktycznie, ale też przy aktywnych zmianach pieluszkowych na skórze. Problem podrażnień okołoustnych wynika z oblizywania ust i nadmiaru śliny u dzieci, szczególnie w okresie ząbkowania czy ssania kciuka lub smoczka. Co ciekawe, taki problem może dotyczyć też osób dorosłych, które noszą aparaty ortodontyczne lub oblizują usta na mrozie i wietrze. W ślinie zawarty jest enzym amylaza i to on podrażnia delikatną skórę wokół ust. Bezpośrednią odpowiedzią na ten problem jest ABCDerm Perioral z technologią Amylpriv na bazie ekstraktu z tamaryndowca. Jego zadaniem jest zahamowanie działania enzymu, czyli bezpośredniej przyczyny. Często pytacie, co jeśli produkt dostanie się do ust i przewodu pokarmowego. Sam produkt nie jest do stosowania wewnętrznego, tylko do stosowania zewnętrznego, ale jednorazowe, przypadkowe, niekontrolowane oblizanie okolic ust nie stanowi problemu i niebezpieczeństwa. Pamiętaj jednak, że jeśli produkt zostanie zlizany, po prostu nie zadziała. W przypadku atopowego zapalenia skóry lokalizacje zmian skórnych u dzieci są inne niż u dorosłych. U najmłodszych to głównie czerwone zmiany na policzkach, w zgięciach łokciowych czy podkolanowych, u dorosłych szyja lub dłonie. W tym filmie znajdziesz kilka przydatnych porad pielęgnacyjnych dla dzieci i dorosłych z problemem atopowego zapalenia skóry. W przypadku atopowego zapalenia skóry do stosowania od pierwszego dnia życia rekomenduję Atoderm Huile de Douche, nawilżający olejek do kąpieli i pod prysznic, lub Atoderm Intensive Gel Moussant, oczyszczający żel, który jest antyseptyczny i sprawdzi się szczególnie w okresie nasilenia zmian zapalnych. Do pielęgnacji wybierz emolientowy balsam Atoderm Intensive Baume i stosuj go regularnie minimum dwa razy dziennie. Ja, jak każdy rodzic, zadawałam sobie pytanie, jak często kąpać niemowlęta. Według najnowszych wytycznych W H O czy American Academy of Pediatrics dla większości niemowląt wystarczy kąpiel dwa trzy razy w tygodniu. Szczególnie jeśli dbamy regularnie o przemywanie twarzy, rąk i okolic pieluszkowych. Jeśli niemowlę cieszy się z kąpieli, nie ma żadnych problemów ze skórą, można je kąpać nawet codziennie. Zanim przejdę do mycia i pielęgnacji, muszę powiedzieć Ci jeszcze o kilku kwestiach, które są ważne dla skóry Twojego maluszka.
Pamiętaj, żeby ubranka prać w proszku przeznaczonym dla delikatnej skóry dziecka i nie ma konieczności dodawania płynu do płukania. Prasuj ubranka, dzięki temu pod wpływem temperatury pozbędziesz się drobnoustrojów. Wybieraj bawełniane ubranka i uważaj na poliester, który jest nieoddychającym materiałem, czy wełnę, która potrafi podrażnić nawet skórę dorosłych. Pamiętaj, że skóra dziecka nie jest jeszcze gotowa na ekspozycję słoneczną. Więcej dowiesz się z tego filmu. Boisz się, że kosmetyki mogą podrażnić skórę Twojego dziecka? Możesz sprawdzić, jak skóra zareaguje na nowy produkt i nanieść kosmetyk na niewielką powierzchnię skóry, na przykład plecy, przedramię lub za uchem. Jeśli po dwóch dniach nie pojawi się zaczerwienienie czy pieczenie, to znaczy, że produkt powinien być bezpieczny. Postaw w pielęgnacji swojego maluszka na bezpieczne i przebadane produkty od pierwszego dnia życia, takie jak linia ABCDerm by Bioderma. Jeśli chodzi o oczyszczanie, to uniwersalnym, delikatnym żelem do mycia ciała, twarzy i włosów jest ABCDerm Żel Moussant o żelowej, nawilżającej konsystencji. Przy potrzebie większego odżywienia skóry już na etapie oczyszczania sięgnij po ABCDerm Cold Creme Lavante o kremowej, bogatej konsystencji. Produkt zawiera olej ze słodkich migdałów i masło shea, dzięki którym skóra będzie wzmocniona. Dostaję często pytanie, co jeśli produkt myjący dostanie się do oczu? Czy da uczucie pieczenia? Tutaj nie ma takiego ryzyka, ponieważ oba są bardzo dobrze tolerowane. Na koniec zostawiam Ci krótkie podsumowanie, w jakich okolicznościach użyć konkretnego produktu. Mam nadzieję, że ten film pomoże Ci w odpowiedniej pielęgnacji Twojej pociechy. Wszystkie produkty linii ABCDerm by Bioderma dostępne są w drogeriach Rossmann. Zachęcam Cię do obserwacji Instagrama i TikToka marki Bioderma po więcej wiedzy i inspiracji.